Rodzina Wróblewskich. Julian, Hania, Emma, mama Klaudia i tata Martin. Emma, nie, nie możemy tego zrobić. No, nie lubię Hani aż tak bardzo, wiesz, nie jest moją jakąś super przyjaciółką, po prostu jest moją siostrą, ale nie możemy tego zrobić, mówię ci. Tak, masz rację, nie lecimy na Play Majorkę bez Hani, nie ma mowy. Musimy na nią poczekać i wtedy możemy polecieć. Dzieci, o czym wy mówicie? Spakowaliście się? Jesteście gotowi? Ale mamo, my nie lecimy, nie lecimy bez Hani, to jest niesprawiedliwe. Tak, dokładnie, nie możemy lecieć na urlop, kiedy Hani nie ma w domu. To nie fair, tak nie można. Ojej, Martin, błagam cię, porozmawiaj z nimi, bo ja się czuję, jakbym mówiła do ściany. Ja już więcej tutaj nie zmieszczę, nie możemy wziąć więcej rzeczy, starczy. Nie, my nie lecimy, nie, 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 nie ma mowy. Ale tylko nie zabierajcie nam kieszonkowego. Mamo, my nie będziemy lecieli na urlop bez Hani. Ale jaki urlop, dzieci? Tylko na wycieczkę jedziemy na jedną noc. Aha, to tak. No dobra, to lecimy, znaczy jedziemy, chodźmy. Tak, właśnie chcieliśmy wam to powiedzieć od przynajmniej godziny, ale tak krzyczeliście. Jedziemy sobie na wieś na jedną noc, jutro wracamy. Tak, moja przyjaciółka z tego klubu gotowania nas zaprosiła. Tam są konie, świnie i kury. Spodoba wam się na pewno. Aha, no dobra, myśleliśmy, że chodzi o Play Majorkę, sorki. Nie, nie, na Play Majorkę myśmy polecieli może w przyszłym roku, ale na razie nie. Wow, super, będą zwierzątka, super, kocham. Sorry, pomyliła mi się Emma. Tak po prostu sobie ubzdurałem, że na Play Majorkę lecimy. No ale dobra, na wieś będzie super jechać. Dobrze, pakujemy się do samochodu i jedziemy. Dobra, tylko wezmę mój tablet. Nie, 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 mój kochany. Tablet zostawisz w domu, na wsi jest co robić, uwierz mi. A ja wezmę moją lalkę. Emma, przykro mi, ale jedziesz bez lalki. Mamy już tyle rzeczy, możesz ją zostawić. Tam będą zwierzątka i takie inne. No dobra, masz rację. Będę sobie biegał po dworze, będą zwierzęta, będzie fajnie. To co, idziemy? Wszyscy gotowi? Dobrze, pojadę bez lalki, ale będzie mi trochę smutno. Wszystko chcę przeżywać z nią. Dobrze, powoli się zbierajmy do samochodu. Wszystko już mam? Tak, ja też. Ciekawe, co się będzie działo. Dobrze, to w końcu wyjdźmy, bo nam dzień się skończy. Dobrze, wychodzimy, wymarsz.
O, drzwi były otwarte? Nie zamknęli ich? Zapomnieli? Jesteś pewien, że ich nie ma? Tak, tak, Julian coś tam pisał, że jadą, lecą na Play Majorkę. Na pewno to im zajmie kilka dni. Taki wyjazd to nie jest takie hop-siup. Dzieci, tak mi przykro, że znowu wpadliśmy w długi i znowu nie mamy pieniędzy, ale to jest tylko chwilowe, obiecuję wam. Mam już pomysł na nową firmę. Dobra, tylko pożyczymy od nich kilka rzeczy. To nie będzie kradzież, prawda? Po prostu pożyczymy. Och, tak nisko upadliśmy. Nie mamy pieniędzy, jest to straszne i będziemy musieli używać rzeczy wróblewskich. To takie upokarzające. Wolałabym wynosić sprzęt w torebkach Gucci, a nie w takich dziwnych wózkach od sąsiadów. Tessa, nie marudź, nie mamy innego wyboru. Znaleźliśmy się w kropce, w życiowym dołku. To wszystko minie, ale na razie musimy się zadowolić tym, co tutaj znajdziemy. Ja rozumiem, ale tutaj naprawdę to jest zero stylu w tym domu. Dobra, chodź. Nie martw się, to jest tylko chwilowe. Ja już mam pomysł na nowy biznes. No mam nadzieję, ja potrzebuję 12 tysięcy miesięcznie na moje utrzymanie. 12 tysięcy? Ja tylko 3 potrzebuję. Dobra, dzieci, uspokójmy się. Skupmy się i weźmy najdroższe rzeczy i najbardziej potrzebne rzeczy. Te, które są nam niezbędne do życia. No dobrze, ja zadbam o ekspres do kawy. Ajajaj, naprawdę jest stara i niezbyt dobra. Wolałbym inny ekspres, no ale trudno. Ja pójdę do góry, poszukam, zobaczę, co ma Hania w pokoju. Dobra, super. A ja pójdę do Juliana, na pewno ma jakiś tablet czy coś. Dobra, a ja się rozejrzę w szafie Martina. Co bym mogła stąd wziąć? To wszystko jest takie stare i niemodne. Co to jest? iPhone 5? Przecież on wyszedł jakieś 1000 lat temu na rynek. Dobra, na razie będę musiała się tym zadowolić, przecież muszę pisać wiadomości i wrzucać filmy na YouTube i na Instagram. Aparat jest taki stary, ale muszę czymś robić dobre zdjęcia, no cóż. Co bym tutaj jeszcze mogła wziąć? Czuję się, jakbym podróżowała w czasie, to wszystko jest takie stare i niemodne. Może wezmę piję. Wygląda słodko na zdjęciach. Tato, mam parę rzeczy. Mam tablet i mam deskorolkę. Dziwne, że ich nie wziął, no ale dobra, skorzystam. Ten wózek jest taki obrzydliwy, ale nie mam wyboru.
Co jeszcze bierzemy? Czego potrzebujemy? Oby oni nie wrócili zaraz. Ciekawe, czy już polecieli. Dobra, wyluzujcie. Bierzmy to, czego potrzebujemy. Oni są na Play Majorce, mówiłem wam. Dobra, chyba wszystko już mamy, chociaż może jeszcze parę ubrań. Ale Martin ma słaby gust. Dobra, może wezmę coś jednego i będę w tym chodził na okrągło. Dobra, mi już wystarczy, nic lepszego tutaj nie znajdziemy. Ale nie mamy jeszcze telewizora, weźmy telewizor. O, super, 28 cali, pasuje mi, idealny do mojego pokoju. O, cześć Nils, co tu robicie? Sprzątacie nam dom pod naszą nieobecność, ale super. O, Emma, ona nie jest na urlopie. O Boże, co ona tutaj robi? Tak, jesteśmy tutaj, sprzątamy dla was, jesteśmy mili i czyściutcy. Wow, ale super, tego się po was nie spodziewałam, naprawdę. Ale miło, ale niespodzianka. O, cześć wujku Majku i cześć Tessa. Ale pięknie sprzątacie, macie w tym wózku jakieś fajne płyny do sprzątania? Emma? Co ty tu robisz? Przepraszam bardzo. Wróciłam po lalkę, wiesz? Ale fajnie, że sprzątacie, nie przeszkadzam wam, sprzątajcie. Co ja mam stąd wziąć? To są tylko zabawki dla małych dzieci. O, cześć Tessa, biorę moją lalkę i wychodzę. Nie chcę wam przeszkadzać, sprzątajcie sobie. I dziękujemy za niespodziankę. Ja wam nie będę przeszkadzała, już wychodzę. Do jutra. Co ona tutaj robi i o co jej chodzi? Nie jest na urlopie? Tato, mamy problem, mamy wielki, wielki problem. Emma jest w domu, przyszła tutaj, nie jest na urlopie. Tak, też zauważyłem. Świetnie to przygotowałeś, naprawdę świetnie. Ja już idę na dół, ale pamiętajcie, żeby pościelić łóżko i jeszcze odkurzyć na dole, dobra? Tak, tak, oczywiście odkurzymy, nie ma problemu. Co my zrobiliśmy? No, świetnie to przygotowałeś, naprawdę. Nigdy się tak jeszcze chyba nie zawstydziłem jak dzisiaj. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Dobrze, Emma, masz wszystko? Masz lalkę? Tak, mam lalkę. A wiecie, że spotkałam bogackich u nas w domu? Sprzątają dla nas dom, żeby było czyściutko, jak wrócimy. Co? Jeszcze raz, bogaccy sprzątają sami? W naszym domu? Coś mi tutaj nie pasuje. Martin, poczekaj, wróćmy tam i sprawdźmy to. Mike, Nils, Tessa, co wy tutaj robicie, przepraszam, w naszym domu? Ciocia Klaudia, niespodzianka!
Chcieliśmy dla was posprzątać dom podczas waszej nieobecności, żebyście wrócili i byli zadowoleni. Co ty mówisz, Nils? Ja nie chcę sprzątać. Tak, to był pomysł dzieci, nie mój. I niestety żony nie ma, bo poszła po tort dla was. Okej, w sumie to bardzo miło, ale to nie było konieczne. Mamy całkiem czysto w domu. Ale my chcieliśmy wam zapewnić królewski standard, ciociu, żebyście mieli naprawdę raz pięknie. Tak, dokładnie. Chcieliśmy, żebyście się poczuli raz jak my. Ojej, oni są naprawdę mili, może już nie będę takich obgadywać brzydko. Fajnie, posprzątajcie w moim pokoju, będzie super, będę miał raz czysto. Ale to i tak szok jak na was, nie spodziewaliśmy się tego po was, naprawdę. No, bawcie się dobrze na wycieczce, a my zostaniemy. Uff, poszło dobrze, chyba nam uwierzyli.